CameronMacauley, Tajemnica dziecka, które pamiętało poprzednie życie. Czy możliwe jest, aby dziecko pamiętało swoje poprzednie życie? To pytanie nurtuje naukowców i badaczy przypadków reinkarnacji na całym świecie. Historia Camerona Macauleya, sześcioletniego chłopca z Glasgow, do dziś pozostaje jednym z najbardziej fascynujących i niewyjaśnionych fenomenów. CameronMacauley od najmłodszych lat twierdził, że pamięta swoje poprzednie życie. Już jako dwulatek opowiadał swojej matce o wyspie Barra, małej, malowniczej wyspie w Szkocji. Co ciekawe, nigdy wcześniej tam nie był, a jednak jego historie były zaskakująco szczegółowe i spójne. Cameron mówił o białym domu nad morzem, cętkowanym psie, czarnym samochodzie i swoich braciach z wyspy. Jego wspomnienia były tak realistyczne, że wywołały niepokój u jego matki. Przez lata chłopiec podawał szczegóły dotyczące poprzedniej rodziny, matki Normy z czerwonymi włosami, ojca Shane'a Robertsona i wielu wspólnych podróży. Kiedy Cameron skończył pięć lat, jego opowieści stawały się coraz bardziej precyzyjne. W końcu jego matka postanowiła skonsultować się z ekspertem, Jimem Tuckerem, psychiatrą zajmującym się przypadkami dzieci twierdzących, że pamiętają poprzednie życie. Razem odwiedzili wyspę Barra, kierując się wskazówkami Camerona. Ku ich zaskoczeniu chłopiec wskazał na biały dom, opisany wcześniej z taką dokładnością. Znał jego każdy zakątek, jakby mieszkał tam przez lata. Jednak największa zagadka dopiero się pojawiła. Chociaż Cameron szczegółowo opisywał swoje poprzednie życie i członków rodziny, nikt z mieszkańców wyspy nie pamiętał osoby o imieniu Shane Robertson. Co więcej, Cameron twierdził, że był tam małym chłopcem, a jednak żadna dokumentacja ani wspomnienia miejscowych tego nie potwierdzały. Czy Cameron rzeczywiście pamiętał swoje poprzednie życie? Czy może była to jedynie wyjątkowo złożona fantazja dziecka? Naukowcy, którzy badali jego przypadek, pozostali bez odpowiedzi. Przypadek Camerona Macauleya stał się przedmiotem badań naukowych i dokumentalnych. Eksperci tacy jak Jim Tucker przyznali, że historia chłopca jest jedną z najbardziej szczegółowych i intrygujących. Jedni widzą w tym dowód na reinkarnację, inni sugerują, że to efekt niesamowitej dziecięcej wyobraźni. Niezależnie od odpowiedzi, historia Camerona pozostawia nas z pytaniem, jak wiele jeszcze nie wiemy o ludzkim umyśle i pamięci.
Do dziś przypadek Camerona Macauleya nie został wyjaśniony naukowymi metodami. Jego historia przypomina nam, że tajemnice życia i śmierci pozostają niezgłębione, a może gdzieś w naszych wspomnieniach skrywa się coś więcej niż tylko teraźniejszość. A co wy myślicie o historii Camerona? Czy to dowód na reinkarnację, czy może dziecięca wyobraźnia? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji.